Słyszeliście ostatnie plotki? Podobno nowa generacja konsoli Xbox ma być dwukrotnie droższa niż PlayStation sześć. Tak, dwukrotnie droższa. Nie wiem, skąd oni mają te informacje już tak wcześnie, bo konsole mają się ukazać dopiero za jakieś dwa trzy lata. Przypuszczam, że nawet Microsoft i Sony jeszcze nie znają ostatecznej ceny tych konsol, a tu ci afera, bo nowy Xbox będzie dwa razy droższa. Zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony madz i dzisiejszy materiał poświęcony będzie konsolom nowej generacji, zarówno nowemu Xboxowi, jak i PlayStation sześć, a właściwie potencjalnej cenie obu konsol. Ale zanim przejdę do tego głównego tematu, chciałbym chwilę porozmawiać, chwilę poświęcić nowej grze firmy Bloober Team, czyli naszemu polskiemu deweloperowi, który wydał ostatnio grę właśnie cronos The New Dawn. Bardzo ciekawy tytuł, bardzo chciałem w niego zagrać, więc poprosiłem o klucz wydawcę i dostałem, dziękuję bardzo za klucz, więc już zacząłem ogrywać tytuł, więc czuję się zobowiązany parę słów wspomnieć o tym tytule właśnie. To jest akurat intro, bardzo początek gry, tak na dobrą sprawę. To jest tytuł, który no, jest survivor horrorem, taki trochę Callisto Protocol, trochę Silent Hill dwa, właściwie jeżeli chodzi o horror i, te, te, i w pewnym sensie rozgrywkę podobna jest nawet trochę do Silent Hill, tylko że mamy tutaj oczywiście broń palną i oprócz tego możemy używać też uderzeń rękawicą i tego typu rzeczy ręką, więc no, zarówno można strzelać, jak i lać się na pięści. Ja co prawda jestem dopiero na początku gry, więc może nawet lepiej nie będę wam zbyt dużo zdradzał, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę i o historię. Generalnie jesteśmy podróżnikiem chyba w czasie, o ile się nie mylę, i ogólnie no, tutaj mamy Kraków po pandemii, to jest jakaś tam przyszłość. Widać, jak chyba niezbyt dobrze wyglądająca ta przyszłość w Polsce. Ciekawe w tej grze jest to, że no, jest to Polska, w sensie Gra ma miejsce w Krakowie, więc będzie bardzo dużo tutaj nawiązań do polskiej kultury i tak dalej. Gra działa na komputerze P C tutaj, bardzo dobrze jest zoptymalizowana, nie miałem z nią żadnych, żadnych problemów, więc fajny tytuł moim zdaniem, warty sprawdzenia. Jak lubicie survivor horrory, to zapraszam, moim zdaniem warto, bo no fajnie, fajnie się w to gra. Więc przechodzę do głównego tematu, zostawię oczywiście gameplay, żebyście sobie popatrzyli, a tutaj zajmiemy się głównym tematem, czyli ceną PlayStation sześć i nowego Xboxa. Oczywiście to jest jasne, że na razie jest za wcześnie, żeby spekulować nawet, znaczy spekulować zawsze można, ale rozmawiać o jakichś konkretach, jeżeli chodzi o cenę konsol. Hmm, wiadomo, możemy spekulować, że no, ta obecna, obecna generacja konsol wystartowała z ceną pięciuset dolarów, więc pewnie taniej nie będzie. Więc ja osobiście uważam, że jeżeli chodzi o, o PlayStation sześć, oczywiście to jest moja prywatna, moje prywatne zdanie i no wiadomo, to się wszystko jeszcze może zmienić. Wydaje mi się, że taniej niż pięćset dolarów nie będzie, a wydaje mi się, że to, co Sony planuje, w sensie było dużo informacji na temat tego, że PlayStation specjalnie, że tak powiem, no nie inwestuje za bardzo w technologię, w sensie specyfikację, bo chcą obniżyć koszty tej konsoli. Oczywiście mm, mówimy o nowej technologii i w ogóle tam będzie Ardena pięć, Zen sześć, jeżeli chodzi o procesor, szybsze pamięci i tak dalej. To wszystko też kosztuje, a niestety części komputerowe, części do tych konsol, komponenty nie tanieją, więc y, oczywiście to będą nowe technologie, one trochę będą zmniejszone, dzięki temu nie tyle tańsze, co bardziej wydajne za tą samą cenę, więc myślę, że, że akurat osiągnięcie pięciuset dolarów i oczywiście jakiegoś tam wzrostu wydajności na pewno PlayStation powinno się udać, tym bardziej, że y, podobno jest nowa informacja sugerująca, że nowe PlayStation, przynajmniej ta bazowa, bazowy model, ma nie mieć dysku, znaczy czytnika, nie czytnika, no Blu-raya, prawda, czyli do odczytu tych płyt. Będzie to na zasadzie takiego dostarczonego obok dodatkowo napędu, tak jak teraz mamy, że, że kupujesz sobie PlayStation pięć Digital i możesz dokupić sobie do tego czytnik płyt Blu-ray, prawda? Więc na PlayStation sześć podobno ma być tak samo. Wiecie, Sony powoli też odchodzi od tego standardu fizycznego, więc wcale mnie nie to dziwi, nie dziwi, większość osób i tak kupi pewnie wersję digital, bo Prawie już dziewięćdziesiąt procent, nawet na PlayStation, no, sprzedaży jest właśnie cyfrowa. To także myślę, że ta, te pięćset dolarów to pewnie jest jakiś y, punkt zaczepienia, ale to jest tylko punkt zaczepienia, to jest spekulacja, to nie są jakieś dane, więc te wszystkie y, twierdzenia, że nowy Xbox będzie dwa razy droższe, w ogóle y, no też nie wiadomo właściwie, z czym to się je, y, bo y, co ewentualnie mogę powiedzieć, y, oczywiście to też jest moja opinia, no ale oparta na, na jakichś tam już przeciekach. No, wiemy, wiemy dwie rzeczy główne o Xboxie. Po pierwsze, ma być mocniejszy niż PlayStation pięć, przepraszam, niż PlayStation sześć, więc sam fakt, że specyfikacja tej nowej konsoli będzie wyższa, więc na pewno produkcja komponentów do takiej mocniejszej konsoli będzie droższa. Mówi się o trzydziestu do czterdziestu procent mocniejszym procesorze graficznym, nie wiadomo jak tam z procesorem, ma mieć więcej rdzeni, więc wiecie, jeżeli chodzi o czyste komponenty, to może być dodatkowa stuwa, może nawet sto pięćdziesiąt, może nawet dwieście, nie wiadomo, bo to też nie wiemy, ile pamięci będzie, jaka i jaki będzie S S D, jeżeli chodzi o pojemność, więc tam jest dużo takich rzeczy, które można sobie dopasować jeszcze. A więc mówimy, patrzymy pewnie na konsolę, która może być około stu do dwustu dolarów więcej, droższa. Ja bym nawet przypuszczał, że pewnie ty, może być o dwieście droższa, ze względu na to, że Microsoft ogólnie chyba nie jest jakoś za, specjalnie zainteresowany już dopłacaniem do konsol, więc może być taka sytuacja, że Microsoft już od samej, od samego początku generacji może uznać, że ej, nie dotujemy już tych nowych konsol, niech się sprzeda, niech się sprzedają po takiej cenie, jaka nam wychodzi, jak to się mówi, z części, z produkcji. No wiadomo, tam mogą być ewentualnie jakieś małe straty, bo tam zawsze są jakieś zmiany cen tu i tam, więc no, ja, no, pewnie na początku jakaś mała strata może być po stronie Microsoftu, przypuszczam. Ale nie sądzę, żeby były to już duże kwoty, tak jak kiedyś po kilkaset dolarów potrafiły te firmy na początku tracić tylko po to, żeby, że tak powiem, no, ograniczyć cenę tych pudełek. Zresztą szczerze to Microsoft już od dłuższego czasu podobno nie traci na tych konsolach, ale te konsole są droższe, sześćset dolców. Nintendo już ze Switchem pierwszym właściwie od samego początku w ogóle chyba nie nawet nie traciło pieniędzy, więc Nintendo też, że tak powiem, jedzie po kosztach. Zresztą nawet zarabia podobno parę dolców, kilkanaście dolarów na każdej konsoli, więc dodatkowo im się to opłaca.
Więc no, wiecie, no ja mogę tutaj powiedzieć, że PlayStation sześć może kosztować pięćset dolarów, a nowy Xbox siedemset albo siedemset pięćdziesiąt, ale nie sądzę, żeby różnica była dwukrotna, czyli nie sądzę, żeby była taka sytuacja, że nowe PlayStation sześć będzie kosztowało pięćset dolarów, a, Playsta-, a, a nowy Xbox tysiąc. Nie sądzę, bo to taka konsola musiała być naprawdę dużo bardziej mocniejsza, a ze specyfikacji wstępnych, które mamy, mówimy o jakiejś tam różnicy trzydziestu do czterdziestu jeżeli, procent, jeżeli chodzi o, o wydajność taką, więc to też się pewnie jakoś przełoży na, na koszty. No nie, wiadomo, to nie, nie dokładnie, że, że to nie znaczy, że będzie trzydzieści procent droższa albo tańsza konsola, tak? Bo to, to tak nie działa, ale myślę, że no bo pewne komponenty są wspólne albo podobne. Nie wiem, koszt produkcji jakiegoś zasilacza, czy systemu chłodzenia, czy pamięci, jeżeli jest jej tyle samo, to one są takie same, nie? Ale no nie wiadomo, czy będzie tyle samo pamięci. Właśnie, właśnie o to chodzi. Jest tyle jeszcze niewiadomych, że naprawdę za wcześnie jest, żeby mówić o konkretnych cenach, prawda? Ale tak jak mówię, nie sądzę, żeby jeżeli, no na pewno będzie różnica, na pewno nie będzie mała, bo dwieście dolarów to wcale nie jest tak mało, jeżeli chodzi o tę konsolę. Ale jeżeli no, nowy Xbox zaoferuje dużo więcej, za więcej, za większą cenę, no to na pewno część osób się skusi, prawda? A widać, że PlayStation teraz gra bardziej na ilość, a nie konkretnie, normalnie bym powiedział jakość, ale to wcale nie znaczy, że PlayStation sześć nie będzie jakościowo dobrą konsolą, tylko po prostu będzie miała niższą specyfikację, co wcale nie znaczy, że będzie złą konsolą. Więc to takie, no, Sony chce sprzedawać jak najwięcej. Żeby sprzedawać jak najwięcej, muszą na pewno rozważyć no, niższe ceny. Żeby te ceny były niższe, no to niższa specyfikacja i wiecie, jak to działa, to tak się nakręca, nie? Oczywiście nie mówimy już o tej generacji, chociaż nawet jeżeli chodzi o tą generację, już coś kombinują przecież o, nad PlayStation pięć. Nowe modele mają mieć mniejszy dysk S S D, więc no już wprowadzają ten program oszczędności, że tak powiem, tak? Więc tak to wygląda. Także słuchajcie, no chyba tyle na temat tej całej gada-, pogadanki, jeżeli chodzi o ceny. Na razie jest naprawdę za wcześnie, żeby mówić o cenach, bo wiecie, nawet za dwa lata, jeżeli już bliżej tej premiery będziemy znać ceny pamięci, będziemy wiedzieć, ile kosztuje produkcja chipów mniej więcej, no bo to A M D ma takie dane gdzieś tam, można sobie od różnych analityków zapożyczyć. Ale to musi być dopiero za dwa lata, bo nie wiemy, jaki, jaki będzie koszt, powiedzmy, nie wiem, jakiegoś chipu na trzech nanometrach czy dwóch nanometrach, nie wiem, w jakiej to technologii dokładnie ma być, więc to trochę za wcześnie.
Ale no słuchajcie, tak czy siak taniej nie będzie, to nie ma co się na to nastawiać, raczej będzie drożej, a Xbox no na pewno będzie dużo droższy niż obecna generacja, bo Microsoft generalnie będzie się starał raczej zadowolić hardkorowych Xboxów, Xboxów, <laughs> Xboxowców, że tak powiem, osoby tych takich bardziej dedykowanych fanów, którzy są bardziej oddani marce. Każdy z nich pewnie zapłaci bez problemu nawet siedemset dolarów. Zresztą szczerze powiedziawszy, PlayStation pięć Pro też się jakoś, jako tako tam się gdzieś sprzedaje, prawda? Część osób się na to złapie. A że to będzie nowa generacja, to część osób na pewno to kupi. Dobra, słuchajcie, to chyba tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o ten tytuł. Sprawdźcie sobie cronos The New Dawn. Moim zdaniem bardzo fajna gra. Bloober Team jest odpowiedzialny za ten tytuł. Gra zbiera bardzo dobre recenzje, więc no, akurat to nie jest tylko moja, że tak powiem, opinia. Gra fajnie wygląda, ma miejsce w Krakowie, oczywiście w przyszłości po jakiejś pandemii, pandemii, więc to jest taki trochę postapoko, postapokaliptyczny, że tak powiem, świat, ale gra jest bardzo fajna moim zdaniem i fajnie się w nią gra. Dobra, słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym wideo. Cześć!